Cześć, witajcie na kanale Krzepki Maluch. Mam na imię Asia i dzisiaj chciałabym poruszyć temat, który jest potrzebny nam wszystkim. Higiena emocjonalna, czyli jak o nią zadbać u siebie i u dziecka. Pierwszą, najważniejszą rzeczą byłoby to, żebyśmy zrezygnowali z śledzenia na bieżąco cały czas tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o wirus. Wystarczy, jeżeli raz dziennie zajrzymy do mediów społecznościowych albo do telewizji. Jeżeli dziecko i my jesteśmy cały czas bombardowani informacjami o tym, nie przynosi to nic dobrego, a potęguje jedynie panikę i strach. Drugi ważny sposób, w jaki możemy zadbać o nasze zdrowie emocjonalne, zdrowie psychiczne, to jest skorzystanie z takiej listy. Możecie to ściągnąć w linku, który jest pod opisem filmiku. Dlaczego do tego wracam? Z tego względu, że macie tutaj wypisaną listę różnych uczuć. I ja gorąco polecam, żeby ją sobie wydrukować, obciąć te wszystkie tam dodatki, które są, e, nawet zalaminować i korzystać z niej codziennie, próbując nazwać to, co czujemy. Wydaje się to być takie banalne, ale jednak tego nie robimy. No bo co większość osób teraz czuje? Czujemy, czujemy strach. Niech to będzie, niech to będzie nasz strach. E, I tak naprawdę wydaje nam się, że jedyne, co mamy w sobie, to jest, to jest niepokój, to jest lęk, to jest właśnie ten strach. Natomiast jeżeli to zaczynamy rozkładać na czynniki pierwsze, to nagle się okazuje, że tak naprawdę to czuję się zagubiona, bo nie, bo nie wiem, które źródła mówią prawdę, a które nie. Następnie czuję się tak naprawdę samotna, bo spędzam czas samemu i w domu tylko z dzieckiem na przykład, bo jestem samotną matką i czuję się po prostu samotna. Może się też okazać wtedy, że kolejną rzeczą, którą odnajdziemy, to jest to, że jesteśmy wściekli tak naprawdę. Jesteśmy wściekli na to, że szef nam każe pracować, a jest sytuacja tak poważna i niebezpieczna. Może to też być wyczerpanie. Po prostu jestem wyczerpana ciągłym niepokojem, ciągłym strachem. Albo zwykła bezradność. Bezradność, bo jeżeli ktoś z moich bliskich trafi do szpitala, to tak naprawdę nie będę mogła nic zrobić, nawet odwiedzać i czuję w związku z tym bezradność. W momencie, kiedy mamy te nasze emocje, uczucia e, rozłożone na czynniki pierwsze, to nagle się okazuje, że to nie jest tylko strach, tylko to są poszczególne różne rzeczy. Dodatkowo wtedy, jeżeli to nazwiemy, możemy też łatwiej coś z tym zrobić, ponieważ na przykład jeżeli jesteśmy zagubieni, jeżeli chodzi o źródła wiedzy, możemy poświęcić chwilę czasu na to, żeby znaleźć dwa wiarygodne.
I na nich bazować i tylko te źródła sprawdzać. Jeżeli czujemy się wyczerpani, to możemy zadbać o to, żeby po prostu zrelaksować się, zafundować własnemu ciału to, co potrzebujemy, aby się odprężyć. Może to by, możemy poprosić o masaż naszego partnera, możemy pójść do wanny, możemy słuchać kojącej muzyki, po prostu zdajmy sobie sprawę, że tak naprawdę potrzebujemy odpoczynku i zafundujmy sobie to, to, ten, ten odpoczynek. Tak jak my czujemy właśnie taką, takie różne emocje, tak samo dziecko. Bo może nie potrafić tego wszystkiego określić, ale ważne jest, aby go słuchać i aby powoli pomagać mu nazywać to, co czuje. Poprzez to, że my wiemy po prostu, jak nazwać tak, takie, takie odczucie, które on ma. I teraz jest jedna ważna rzecz, że sobie mówicie, a no dobra, damy radę. Niestety, ale nasz słownik emocji jest bardzo ubogi, słownik uczuć, które mamy. Dlatego jest ta lista, dlatego możecie z niej skorzystać i możecie z niej e, po prostu sobie przypomnieć, co można czuć. E, dlaczego to jest takie ważne? W kontekście przeżywania różnych ciężkich sytuacji e, uruchamia to obszar w mózgu, który nazywa się wyspą. Ta wyspa powoduje, że łączymy mózg ten emocjonalny, który, którego jakby siedliskiem są uczucia, oraz mózg intelektualny. Dzięki temu połączeniu tych dwóch półkul mózgowych przez nazywanie, nazywanie tego, co czujemy, powodujemy dezaktywację tych negatywnych przeżyć. I dzieje się to zarówno u dziecka, jak i u nas. Jeżeli chcecie o tym więcej posłuchać, to zachęcam do obejrzenia filmiku o tym, jak działa mózg dziecka. Link dam Wam poniżej, w którym mówię o tym więcej. Pamiętajcie też o odpowiedniej ilości snu, o diecie, o wietrzeniu, o nawodnieniu. To są takie rzeczy, o których nigdy nie jest za, za często, żeby przypominać. Chciałabym Was zostawić z tym. Proszę, wydrukujcie tą kartkę i czytajcie sobie te uczucia, nazywajcie to, co czujecie, pomóżcie nazwać to swojemu dziecku, niezależnie od tego, ile ma lat. Życzę Wam powodzenia, trzymam za Was kciuki i domyślam się, jak ciężko musi Wam być z tym wszystkim, co się dzieje wokoło. Dlatego apeluję, zamiast się bać, możecie zrobić ten pierwszy krok i zacząć nazywać, a potem podejmować kroki odnośnie tego, co u siebie nazwiecie, odkryjecie. Życzę Wam gorąco powodzenia. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i do następnego odcinka. Cześć!